Elo Makrelo, z tej strony Marcelo. Gram z Kati w Brawl Stars.
Elo mordeczki! Gramy w Brawl Stars. Wypatrzyłeś, a ściszę sobie, co to dzisiaj jest? Jakie misje?
Odbierasz sobie stardropy w sklepie?
Mhm.
Co dropiesz?
Tak. E, chyba przebranie. Legen- z legendarnego miałam i miałam później jakieś przebranie do chyba Squeaka.
Pokaż.
Ale no nie, nie podoba mi się raczej. Tu, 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 tu.
Squeaka. To jest Squeak.
To jest Squeak. O takie pirata jakiegoś. Kartoflany Squeak.
Mm, okay.
Hmm.
On jest taki średni.
Dobra, misję. Dziękuję, akceptuję. E, mam bitwy Berym na przykład.
Ej, dawno nie grałem Chuckiem.
I pam. No to jedziemy.
Nie, nie, stój, stój. Hokejowa zadyma.
Naprawdę? To ja może wezmę Pam. Bo też mam na nią misję.
Dobra, to zmienię zadymiarza. Na Cordeliusa, bo ty chyba nie masz tak dobrych kont. Co?
Bo zaraz ci powiem.
Góra, góra, sama góra.
dwadzieścia osiem.
To ja mam czternaście.
Aha! No dobrze. Ciekawe. Co to będzie? trzy na trzy? To nie jest dwa na dwa. O, o.
Od kiedy to jest?
No. Ktoś od nas zginął? O nie!
O nie, ja zginąłem.
Co on robi?
Nie, trzy na trzy jest najgorsze. Ja nie chcę trzy na trzy. O Boże.
Nie! Nie, nie! Bot jeden strzelił gola. No serio! Pokażmy to widzom.
Ale to nie strzelił, bo tylko tak się niektórzy ludzie nazywają.
No, no.
Serio?
Ale wiesz, że to jest nieistotne. I tak będzie, że bot nam strzelił.
No pewnie.
Kitox! Co ty robisz? Dawaj na bramę, nie tędy!
Chłopa. Łe.
Mhm. Byłoby. Byłoby. Nie, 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 łap to, łap to, łap to. Super. A tu jeszcze jest takie coś.
I strzeli? Nie strzeli. Bratku, no ja cię błagam.
Co tu się dzieje? Ej, trzy na trzy to jest trudniejsze.
O wiele jest niefajne.
No.
Niefajne, nie polecam.
Trudniejsze do strzelenia w ogóle, nie?
Nie dość, że trudniejsze, to jeszcze niefajne.
Czemu tak?
Już mi się nie podoba. Ja osobiście nie polecam.
To zależy, czy wygramy. Nie?
Tymczasem, gdy wygraliśmy. Bardzo polecam.
<laughs> No dokładnie.
Nie wierzę prawie.
No.
Byłoby.
Wiem. Ej, coś nie, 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 nie.
Mało mam.
Co tu się dzieje?
A bo oni nam strzelili, ej. Przypał. Jest.
Dawaj go.
Brata nie znieruchomiłem.
Dobrze! Jest! Nie! Kto złapał?
Bo wiecie, co się stało? Ja, ja mam pomysł.
Hmm.
Jest, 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 brawo, jest, ma, brawo Marcel.
Kurczę, nie! Co? Kto brawo?
Dla mnie. <laughs> Ja brawo dla siebie, bo dobrze gram.
Czemu? To strzel gola!
Jest!
Ziomuś. No, widziałeś, jak to się odbiło?
No jak?
No.
Ja byłem w tym, w innej przestrzeni, mamuś.
No dlatego nie, nie obroniłeś. On cię nie liczy.
Jest!
Miałem piętnaście sekund, ziomuś.
Nie wierzę.
Nic nie zrobimy.
Nie strzeliliśmy. Kati, drajesz.
siedem sekund.
Tymczasem my strzeliliśmy. Nie no, nie strzelimy, ale...
trzy, dwa, jeden. Aj, szkoda.
Ja zobaczę, czy jest dwa na dwa, bo...
Szkoda, bo to by było. Nie, dawaj jeszcze raz. No nie możemy tak przegrać. Po prostu innych zadymiarzy weźmiemy.
Nie to...
Dobra?
No dobra, ale ja nie...
To, by, to jest ciekawe.
nie.
Dawno nie było hokejowej zadymy trzy na trzy.
Nigdy nie było.
<laughs> Mortisa biorę.
To ja kogo?
Kogo chcesz?
Daga, nie Daga.
Tak ładnie powiedziałeś.
Daryla, nie Daryla.
Z tego, tego. Spajka.
Bajka?
A?
Albo ja Mortisa.
Ja wzięłam Mortisa. Możemy się zamienić następnym razem.
No bo ja umiem grać Mortisa.
Okej, no to fajnie, bo ja chyba nie wiem. Zobaczymy. Kto tam jest? Szelka?
Zależy, czy jest dobra.
Lamma. <laughs> Więc nie wiem. Nazywa się Lamma. Ciężko stwierdzić. Aha.
Czy lam, czy lamma jest lamma? Ej, to było takie sas pytanie. Czy lamma jest lama?
No nie!
Mamuś, dajesz!
Ty dajesz! Marcel!
No co to jest?
O nie, o nie.
Nie mamy problemu w ogóle.
No wiem.
Elo, elo, i Sigma.
Au! Dobrze.
Bratek, I
Dobrze. Aj, prawie dobrze. Dawaj go! Pięknie. Nie, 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 nie. Jeszcze, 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 dawaj! No nie, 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 nie.
Nie, to jest ich.
Dawaj, pięknie!
Brawo!
Pięknie, lama.
Lamma!
Dobrze.
Brawo, lamma!
Lamma, no właśnie. Co ja zrobiłam w ogóle? Ulta.
Lamma!
Z ulta.
Nie! Nie wierzę, hiperka.
Yeah!
Hipercharge'a niechcący użyłem.
Lama!
Brawo. <laughs>
Czekaj, czekaj,
Fajne, a to jest do trzech?
No tak. To nawet do czterech możliwe.
Serio?
A nie.
Nie, przy trzech chyba się kończy.
Ale mamuś, to jest...
Dawaj, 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 żeby nam nie strzelili.
Ale mamuś, to jest inny rodzaj, to jest trzy na trzy.
Czyli co?
Czyli może być cztery gole, właśnie nie wiadomo.
Nie, chyba nie.
taki Podchwytliwy.
Nie wydaje mi się. O, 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 o. Łapi, łapi, łapi. <laughs> Super. Ti, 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 ti. Dawaj, dawaj, lama go. TikToks. Uuu. Marcelku, proszę cię. Nie wybijaj mnie tu z rytmu. Tymi ti, ti, ti.
<laughs>
Misiu. A nie, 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 nie.
Nie szczeli, Nie szczeliliby, a szczeliliby.
Pięknie. No.
Ej, brat szczeli chyba. Nie, nie szczeli.
Dobra, mamy to. Koniec. A może to jeszcze by wpadło, nie wiadomo.
Nie, nie, Nie wpadłoby, ja wiem.
nie przekonamy się. By się poodbijało.
Dobra, Kokos, wbijaj.
Kto to?
Kokos.
No to go. Franio jest spoko, osiem ka.
O, ma max rangę.
Jak chce. Zaczynaj. Nie, zamieni sobie pewnie. Heja. Heja.
Heja, ja biorę Mortisa.
No przecież ja mam Mortisa.
Ale ja chcę.
Nie, no to jest argument, nie? Ja mam Mortisa, ale ja chcę.
Hej.
Dałeś taki argument, że...
Mołę.
Kogo?
Umiesz nim grać, Mołę.
Mogę, no.
Ale skąd ty masz tego skina?
Ja nie wiem. Ja nie pamiętam wszystkich, skąd mam. Ty Kto, no, kto to jest dziewięćset trzydzieści sześć?
grasz czy nie?
Kokosik? Kogo wziął?
Stu. pięćset ileś.
Spoczko.
No bratku, no jakby nie mam ci za złe, no ale mogę wziąć kogoś lepszego.
Zobaczymy. Na razie wiesz. Nie ma co gadać, to się okaże.
Ja nie wierzę, bym strzelił. No Kokos, dajesz!
Pięknie.
No brawo, Kokos.
Widzisz?
Ale bratki.
No.
Podaj.
No strzelaj! <laughs> Pięknie. Podaj, strzelaj.
Ale mama, patrz na to.
Co to są za braty?
No. No dawaj, dawaj. Jest. Piąteczka.
Ale łatwo.
Bardzo. To była szybka rozgryweczka.
Ej, ja chcę jeszcze raz. Ja chcę jeszcze raz. Ja chcę...
Bardzo ładnie.
Tak to ja mogę grać, tak to ja mogę grać, tak to ja mogę grać.
Wszyscy są na tak.
Jej, oni się zgodzili.
Je, wszyscy się zgodzili.
Ej, to był dobry team.
No.
Ej, ciekawe kto.
Też ich mamy. Raz, dwa, trzy.
Też mi się tak wydaje.
Hmm. Popatrz, wycofali się. Nie idą tak na głupa. Mhm.
Jest, jest, błagam. Nie, znowu to głupie.
Dawaj, dawaj, dawaj. Co on mnie przerzucił? <laughs> Jaki gość. Je, będzie, będzie, będzie.
Ani this is bro ishiba
Będzie czy nie będzie? Co to jest? O, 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 o.
Dorime. Nikontaka, nikontaka, dorime.
Koko, zbierz tą drugą stronę.
Śnie.
Kurde, brawo. Brawo.
To by wleciało.
Nie. O nie. Szybko, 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 szybko.
Ale on jest dobry z tyłu.
Misiek, misiek. Skup się, skup się, skup się. Skup. A, nie zdążyłam.
Nie!
A ty miałeś się skupić. Czemuś tego nie złapał?
No bo Mortis jest taki, że on omija piłki, jak ma swój atak.
Ziomuś.
Ale serio, mówię szczerze.
Albo i powinien je łapać. Po co atakowałeś?
Ale nie, wytrzymam.
Miałeś łapać piłkę.
Chciałem.
Nie, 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 nie. Wpadnie?
Nie wpadnie.
Okej. A idź. Kto to, kto to? Dobrze. Dobrze. Kokos. Musimy to wygrać. Kokosik, go! Pięknie! Nie pięknie! Co tu się stało? O nie, on trafił.
Ej, mamo, on by strzelił! On miał na to sposób!
No nie strzeliłby.
Tak, bo mu się odbiła ta piłka i on by strzelił, tylko ty to obroniłaś.
No nie. Jak obroniłam? Przecież nie mogłam.
Mamuś, źle zrobiłaś.
Kurde, gościu, ja tam po prostu stałam. To nie tak, że ja celowo to obroniłam.
No to źle było. <laughs>
<laughs>
O nie.
Nie, obro- nie obroniłam tego wcale.
<laughs>
Nie chciałam tego obronić.
Ej, oni dali łapkę w dół, a sami zrobili kupę.
Marcelku, proszę cię. Pięknie.
Jej!
Kokosik.
A tamten bratek stracił całe. Dobra, macie, za swoje.
Masz ich?
No, mam. Każdego prawie. Oprócz jednego.
No nie, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, zginął.
Oj. piętnaście, jeden, jeden, będzie dogrywka.
No nie, bo jak strzelimy, to nie będzie.
No to dawaj, strzelaj szybko.
Mamuś.
Strzelaj, strzelaj! Misiu, please.
Nie! No to było na linii! Na linii! Dobra, dogrywkę mamy.
Oh no!
Mamy dogrywkę.
O nie, nie może być.
Atakuje gościa z piłką. No i...
Oż ty.
Nie, tak nie, tak nie. Widzowie, teraz chcę tamtą co wcześniej rozgrywkę. Dlaczego każdy wyszedł?
Kto to wyszedł?
Kokosik.
Kokos!
Kokos!
Gramy! O, hmm, smutna minka. No trudno, jedziemy dalej.
Nie, nie zmieniaj mi go.
A to wcześniej narzekałeś. Zostaw.
Ale on chce zmienić.
Niech sobie wybierze, jakiego chce. Nie oceniaj. Bardzo dobry wybór.
Ja chcę Spajka.
Przecież wziąłeś mi Mortisa.
Ale ja chcę Spajka.
Gościu, nie ma tak, że ja chcę, to mam. Życie. Czasami tak to nie wygląda.
On mi kradnie.
Plecki i go! Skupiamy się i gramy. Bardzo fajnie, ale fajne to jest trzy na trzy, też spoczko.
No nie.
No weź. Nie bądź taki baskill.
Haha.
Bierz to, bierz to, bierz to!
Czeka Sigma. Nie wierzę. Nie. Hello?
Wzdychnięcia nasze. Te nasze wzdychnięcia, synuś.
Nie. Tak nie gramy.
Dawać ich, dawać ich. Ła! Nie, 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 nie.
Tak by się nic nie stało.
Mogłoby, nie wiesz nigdy, od czego się odbije. No. Idź, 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 idź tam ich bij.
Taktyk tu, tu, tu. No, pięćset H P. Dobra, kokos ich spowolnił.
Podałam mu.
<laughs> Ale tragicznie to było. Także służyłaś ulta.
Jak? Nie, zabili mnie. Jak zużyłam ulta? To było piękne podanie.
Jest!
Przechwyciłeś?
Tak.
Dobrze, ale... Aj! Nie mogę. Łap to! Dobrze. Niedobrze. Dawaj, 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 misiu. No nie tak.
Spoko, obronimy to. Albo i nie.
Łap! Ja ich tutaj robię. Rozjeżdżam.
Nie.
Dobrze, dobrze.
Nie! Dobrze.
Mnie palce bolą. Dwie osoby nas obserwują, misiu. Na żywo.
Mm, mm, mm.
Kto ogląda na żywo tą rozgrywkę.
Kto ogląda na żywo, to jest Sigma.
A, nie, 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 nie. Łap to, łap to, łap to.
Kurczaki. Kurczaki, kurczaki.
Daj, podaj.
Nie, ty idź ich zabijaj.
Op.
No, misiu, będzie dogrywka. Zabijaj, zabijaj.
No tylko musi się odrodzić, musi się odrodzić.
Idziesz? Jesteś?
Tak, zabijam każdego. Ka- zabijam każdego na drodze. No nie wytrzymam. Mamuś, ale ja tak każdego zmiażdżyłem, przysięgam.
Pięknie miażdżyłeś, widziałam to.
On ma trzynaście zabić?
A ja tylko sześć. Nie, ja, ty tylko dwa. Nieważne.
A ty tylko zero, a znaczy sześć.
Wygrana, wygrana, wygrana. Kciuk mój!
Ale, ale fajny jest ten Mortis.
Dobrze, ale fajnie się wkręciłam. Ja to mam takie miny, takie pełne zaangażowania, a ty tylko...
Kto lepszy?
<laughs> Słyszysz pu, pu, pu.
Ej, Willow czy y, Oli? Napiszcie w komentarzach. Ja zdecydowanie Willow. Oli jest dobry, ale jakby ten nowy zadymiarz.
Kto to jest Oli? Ja chyba nim nie grałam. No właśnie słyszałam, ale jak? Opisz mi go.
No, że to jest taki skater, że on mrozi każdego.
Wow! Wow! A skąd można nim po prostu zagrać? Jeszcze go nie ma?
No, jeszcze go nie ma.
Tylko na próbę?
Tak.
Mm, kurczę, to ja jeszcze nim nie grałam. Łap, łap, łap. Dobrze, widziałeś to? Widziałeś?
Nie.
Na powtórce sobie zobacz. Na odcineczku sobie zobaczysz.
Gdzie?
Nie, o nie, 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 nie. Nie ma.
Bra, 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 bratki, kup se herbatki. Sigma, sigma, bro, inne bro, inne bro. Ja szczeluam, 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 szczeluam.
Uhuhu. Nie, wiem, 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 wiem.
<laughs>
Oż to niefajne było.
Czemu ja nie użyłem ataku? Nie wiem.
Dobrze, dobrze. Mm, nie tędy.
Kokos.
Aj, aj, aj. No, serio.
Jest, jest, jest! Jaki to był dosłownie skill.
Co?
Widzowie, jak to, ja, wy to widzieliście, ale Katy tego nie.
Bierzcie go, bierzcie ich tam, ziomuś. No,
Dobra, spoko, każdy leży.
nie, nie sądzę.
No, każdy leży.
Dawaj, dawaj gola. No, miś, piękne. Piękne to było, ale pięknie zrobiłeś.
Ja zrobiłem takie akcje tam, ja miałem dziewięćset H P i zabiłem Mortisa.
Ale ślicznie to zrobiłeś, tak w taką bramę tam.
Widzowie.
<laughs> Super. Aj, nie!
Nie!
Aaaa!
Dobra, no cóż, no. Było, minęło. Cieszyliśmy się, a potem rozpaczamy z gola.
Kurczaki!
Nie wierzę!
Tak to właśnie wygląda.
Jeden hit. Jeden hit i bym go zaju- zajuma.
Pff, zajumał ty.
<laughs>
Zajumał, wiesz co to znaczy?
Nie.
Zabrał, ukradł, zajumał.
A, no tak, zaju. Nie.
Widziałeś? Byłam tam.
Jest, jest, jest!
No co ty tak krzyczysz? Nie, on mnie bije, ten Mortis.
Mama, on mnie bije. <laughs>
<laughs> Mama mnie bije. Nie wolno bić mojego synusia!
Jest! Nie! Kati, dajesz. Jaka Sigma? Nie, Sigma.
Nie gadaj, ja myślałam, że to poszło. dwa, jeden, bu.
Miałem to. Trzymałem to, bym strzelił.
Dobra, zamieniam.
Nie, graj ponownie!
No nie, on wyszedł, to nie ja. To ja zamieniam sobie, czekaj.
Mm, ale ja chcę grać ponownie.
Kogo? Ko- kim grasz?
Ja z nim, ja chcę jeszcze nim grać.
To ja kłem.
Kłem.
A co?
Nie, nie.
Nie zamieniamy kokosik na razie.
Nie ból, nie ból.
Jeszcze raz. Jeszcze raz gramy. Dzisiaj odcineczek będzie pod tytułem ile mamy minut, misiu?
Dobra, widzowie, ostatnia gierka.
Dobra.
Kokos, dajesz.
Kokos dajesz. Kokosik, ostatnia.
Ostatnia gra. No ale pyta się, którego ma wybrać.
Jedziemy. Aha.
To możesz wziąć.
Yy, na sześćset, czekaj. Wow, naprawdę Miko? Nie. Mhm. No nie wiem.
No, siedemset tylko.
Nie wiem, co to za pomysł na Miko, ale dobra, zobaczymy.
Dobry jest.
Okej, to powodzenia.
Powodzenia. To myśli, że będzie light, czy będzie trudniej?
Będzie lajcik. Damy radę.
Aj.
Ej, nie mam...
Watch the mighty shining armor in your movie.
Ajajajaj, coś mi się... Co się stało? Mnie nie ma. Ja nawet tego nie wiem, bo mi się znowu coś przerywa. Mhm. Bierz ich, bierz ich. Ała, Bibi!
Jest! Ostatnio to wybroniłem.
No nie, no nie. Super.
Sigma!
Super. Dawaj! Kokosik!
O Boże, ja już bym tego nie wybronił. Dzięki, Katiana.
Mm, spoczą.
<laughs> Katia. Nie! Jo! Myślałem, że...
Dawaj to łap!
Myślałem, że będzie gol.
Misiu!
Nie!
To ty jesteś? Dobra, dawaj. Bibi! Sio, okej, mamy, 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 bierz to! Nie, na kolcika nie wpadaj.
Bro.
Dobrze!
No.
Nie dobrze! O nie!
Tico da Abdiambier, Tico de Abdiambier, aj.
Idź sobie, Primo. Patrz, Primo mnie.
Primo Punch.
Primo punch. Auć! Kokosik, go! A nie, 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 jeszcze?
Pum, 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 pum.
Czekaj. Nie ma! Nie damy się!
Myślałem, że się da.
No idź, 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 kokosik.
Tu, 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 tu. Ja jestem Sigma, dosłownie. Sigma Skibidi. <laughs> Pamiętasz?
Weszłam sobie do brameczki, widziałeś?
Tak, piątka.
Dziękuję. A jeszcze?
No pamiętasz? Sigma Skibidi. <laughs>
Nie no, aż takie to nie chyba. Wow! Łap to, łap to.
Moja.
Łap to, no to proszę.
Będzie moja kozacka akcja.
To proszę łapać.
Ale...
O, kurczaki, ale by było!
Mama, tu by była Sigma akcja.
Wiem, prawie, prawie. Dobrze, dobrze, dobrze.
Sigma, Sigma akcja.
O nie, to jest czyja piła?
No i... Ich.
Nasza czy ich?
Ich.
Uuu.
No i będzie dogrywa. Nie, nie będzie dogrywy. Ale lepiej i tak by było.
Będzie, będzie.
Nie będzie.
No jak nie, jak jest dwa dwa?
Nie.
Aha, dwa jeden.
Dziękujemy wam, widzowie, za oglądanie.
Dziękujemy bardzo. O kurczę, czternaście kili, pięknie.
Mama, daj mi super łapę. Będzie, będzie, będzie mega łapa.
Au. Super, mega łapa. Dziękujemy za oglądanie i co?
Pa, mordeczki.
Pa, mordeczki!